Aby uczcić dwadzieścia lat istnienia na rynku konsoli Xbox, Microsoft wypuścił dwa akcesoria w specjalnych wersjach na dwudziestą rocznicę premiery, które swoim wyglądem mają nawiązywać do początków konsoli. Mówimy tutaj o przewodowym zestawie słuchawkowym stereo, którego cena detaliczna wyniosła dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, dwadzieścia złotych więcej standardowe wydanie tego headsetu, które zadebiutowało na rynku kilka tygodni wcześniej. Rocznicowe wydanie słuchawek posiada zielone akcenty na nausznikach, jak i również zielone oznaczenia wewnątrz tych nauszników, zielony mikrofon na pałąku oraz prześwitujące czarne tarcze słuchawek. Na lewej tarczy znajdziemy również logo Xboxa z liczbą dwadzieścia i tu jest taka ciekawostka, standardowe wydanie tych słuchawek ma kabel w kolorze zielonym, tutaj natomiast jest on w kolorze czarnym. Drugim akcesorium jest tutaj obecnie kontroler w wersji specjalnej, podobnie jak zestaw słuchawkowy, kosztuje dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, posiada prześwitujący przedni panel, dzięki któremu możemy ujrzeć detale w środku kontrolera oraz posiada zielone akcenty wokół D-pada na przycisku Xbox oraz z tyłu, gdzie mamy teksturowane uchwyty. I też na froncie pod literą A mamy logo Xboxa z liczbą dwadzieścia. I o ile headset wyprzedał się bardzo szybko, to blisko dwa miesiące po premierze tych akcesoriów nadal można kupić kontroler. I to za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych na promocjach. Za podobną kwotę kupimy dedykowaną podstawkę od Razera, która dodatkowo posiada akumulator, który naładujemy z tej podstawki. A za około trzydzieści złotych na AliExpress kupimy podobną podstawkę, tylko bez tych wszystkich bajerów. Pudełka obydwa akcesoriów są identyczne, jeśli chodzi o kolorystykę i tym samym nawiązują do pierwszego Xboxa. Dodatkowo na obydwu znajdziemy rok premiery konsoli, następne lata są rozmazane, ale rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest podkreślony na zielono. I do tego jeszcze to pudełko ma ukryty easter egg, który jest widoczny pod światłem U V. Z boku pudełka mamy standardową informację o kompatybilności oraz zawartości, a z tyłu najważniejsze cechy tego kontrolera. Ok, i tym samym nie pozostaje nic innego jak otworzyć to pudełko. Wow. I standardowo na samym początku mamy nasz kontroler, dwie baterie Duracella, instrukcja, informacja na temat gwarancji, kod na czternaście dni Game Pass Ultimate. Ok, pierwsze wrażenia. Bardzo podoba mi się ten półprzeźroczysty przedni panel, dzięki któremu możemy zajrzeć do środka naszego kontrolera. Możemy też zobaczyć po lewej i po prawej stronie silniki od wibracji. Coś jak jest w kontrolerze Forza Horizon pięć, tylko tam możemy zobaczyć silnik po lewej stronie. Tu też trzeba dodać, że w poprzedniej generacji kontrolerów do Xboxa mieliśmy trzy, które miały częściowo półprzeźroczysty przedni panel. Z tyłu wyróżniały się zielone teksturowane uchwyty, które barwą nawiązują do loga pierwszego Xboxa, a mają za zadanie poprawić trzymanie kontrolera w naszych dłoniach. I okazuje się, że wiele osób kupuje ten kontroler ze względu na stonowany wygląd oraz te uchwyty. Standardowo mamy fakturę na spustach L T oraz R T oraz fakturę na oznaczeniach bumperów L B oraz R B. Tak więc to był unboxing kontrolera bezprzewodowego w wersji specjalnej na dwudziestą rocznicę istnienia Xboxa. Jeśli podobał się ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału.